Jeżeli prowadzisz warsztaty, to tworzenie obrazów w tej technice, czyli z wykorzystaniem filców wstępnych, niekoniecznie takich gotowych, sklepowych, mogą być takie prefilce, które uczestnicy szykują sobie e, samodzielnie, jest fajnym pomysłem na takie warsztaty, które są cykliczne. E, w domach kultury, w świetlicach środowiskowych, e, na warsztatach terapii zajęciowej, czyli wszędzie tam, gdzie mamy, nie wiem, jedną godzinę, dwie godziny tygodniowo i chcemy sobie rozplanować pracę na jakąś większą formę, bo na jednych zajęciach mogą sobie uczestnicy zaprojektować swój obraz, na kolejnych zajęciach, jednych, drugich czy trzecich nawet, tworzyć te prefilce z myślą o tym, co konkretnie z tego będzie. I tak naprawdę ta praca nam się może rozciągnąć na całe tygodnie czy miesiące, po to, żeby finalnie sobie stworzyć jakiś duży obraz, każdy uczestnik swój własny, czy praca grupowa, w zależności od tego, e, jakie to jest miejsce, jaki ośrodek, jacy uczestnicy. No i super byłoby później zorganizować taką wystawę takich prac, więc to by była bajka. To taka sugestia przy okazji.